Pan Szlabanik i nauka kolorów. Na osiedlu, tuż przy wjeździe na parking, stał pan Szlabanik. Każdego dnia pilnował porządku i witał samochody, które wjeżdżały i wyjeżdżały z parkingu. Pewnego popołudnia Ania, Mateusz i Zosia bawili się w pobliżu, gdy nagle pan Szlabanik postanowił opowiedzieć im coś ciekawego. Dzieci, czy zauważyłyście, że samochody przejeżdżające obok mnie mają różne kolory? Zapytał. Tak, zawołała Zosia. Ale jest ich tak dużo. Może pobawimy się w rozpoznawanie kolorów? Zaproponował Mateusz. Świetny pomysł, zgodziła się Ania. I tak dzieci stanęły obok pana Szlabanika i zaczęły przyglądać się przejeżdżającym samochodom. Jako pierwszy przejechał czerwony samochód. To kolor ognia. Czerwone auta często wyglądają na bardzo szybkie, powiedział pan Szlabanik. Jak truskawki i maki, dodała Zosia. I jak światło stop na sygnalizacji, zauważył Mateusz. Zaraz za nim pojawił się pomarańczowy samochód. Pomarańczowy to kolor pysznych pomarańczy, powiedział pan Szlabanik. I dyni na Halloween, dodała Ania. Chwilę później obok pana Szlabanika przejechał żółty samochód. Żółty to kolor bananów, powiedział pan Szlabanik. Jak mój plecak, zawołał Mateusz, pokazując swoją żółtą torbę. Następny był zielony samochód, który przypominał świeżo skoszoną trawę. Zielony to kolor drzew i trawy. Kojarzy się ze spokojem. I z moimi ulubionymi jabłkami, dodała Zosia. Potem nadjechał niebieski samochód, który wyglądał jak kawałek letniego nieba. Niebieski to kolor wody i nieba. Kojarzy się z przestrzenią i wolnością. I z moją czapką, powiedziała Ania, dotykając swojej głowy. Za nim przejechał fioletowy samochód, elegancki i tajemniczy. Fioletowy to kolor smakowitych śliwek, powiedział pan Szlabanik. I kwiatów lawendy, dodała Zosia. Następnie pojawił się czarny samochód, lśniący i dostojny. Czarny to kolor elegancji i tajemnicy, jak kawa, opowiadał pan Szlabanik. Jak mój ukochany kotek, dodał Mateusz z uśmiechem. Zaraz potem przejechał biały samochód, jasny jak śnieg. Biały to kolor śniegu i chmur, powiedział pan Szlabanik. Jak mleko, zaśmiał się Mateusz. Na końcu nadjechał srebrny samochód, lśniący jak księżyc w pełni. Srebrny to kolor metalu i nowoczesnych maszyn, powiedział pan Szlabanik. Jak zbroja rycerza, dodała Zosia.
Albo jak srebrne monety w kolekcji mojego dziadka, powiedział Mateusz z ekscytacją. Dzieci były zachwycone. Teraz znały podstawowe kolory i potrafiły je rozpoznawać wśród przejeżdżających samochodów. Panie Szlabaniku, to była świetna zabawa, powiedziała Ania. Cieszę się. Teraz możecie zawsze zgadywać kolory samochodów, kiedy jedziecie z rodzicami, uśmiechnął się pan Szlabanik. Dzieci pomachały mu na pożegnanie i pobiegły do domów, a pan Szlabanik dalej czuwał nad osiedlem, czekając na kolejne kolorowe samochody. Czy wiesz, że subskrypcja działa jak zielone światło na sygnalizacji? Kliknij subskrybuj i jedziemy dalej z kolejnymi historiami.